Ogrodzie oliwny, widok w Tobie dziwny, widzę Pana na twarz upadłego, tęskność, smutek, strach go ściska, krwawy pot z niego wyciska, a Jezu mdlejący, prawie konający.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W kolejny dzień Wielkiego Tygodnia wpatrujemy się w Jezusa, który zostaje zdradzony przez Judasza, a jakby tego było mało, to jeszcze Piotr zapiera się znajomości ze swoim mistrzem. Dwie osoby, dwóch apostołów, którzy zostali wybrani i została im dana wielka łaska, aby być rybakami ludzi. Jeden po jakimś czasie zrozumiał, zapłakał i później za to wszystko żałował. Drugi natomiast poszedł i odebrał sobie życie. Bądźmy jak Piotr, ten, na którym jest zbudowany cały Kościół, najważniejsza głowa, głowa całego Kościoła, abyśmy pomimo naszej ludzkiej grzeszności, upadaniu w grzechy potrafili pójść i przeprosić Chrystusa, tak jak w dzisiejszym dniu uczyniliśmy w naszej parafii poprzez sakrament pokuty i pojednania. Tą najświętszą ofiarę sprawujemy. Ksiądz Tadeusz odprawia za świętej pamięci Zofię Ogrodzką, jest to intencja od Eryka. Ja natomiast za świętej pamięci Ryszarda Zając i zmarłych z rodziny Zając. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem sprawować tą najświętszą ofiarę.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu,
I wam, bracia i siostry,
że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, daj nam tak sprawować misteria męki Pańskiej, abyśmy mogli otrzymać Twoje przebaczenie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Posłuchajcie mnie, wyspy, ludy najdalsze, uważajcie. Pan mnie powołał już z łona mej matki, od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Ostrym mieczem uczynił me usta, w cieniu swej ręki mnie ukrył. Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną, utaił mnie w swoim kołczanie. I rzekł mi, Tyś sługą moim Izraelu, w Tobie się rozsławię. Ja zaś mówiłem, próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły. Lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. Wsławiłem się w oczach Pana, Bóg mój stał się moją siłą. A <clears throat> teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. A mówił, to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość. W Tobie, Panie, ucieczka moja, niech wstydu nie zaznam na wieki. Wyzwól mnie i ratuj w Twej sprawiedliwości. Nakłoń ku mnie swe ucho i ześlij ocalenie. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość.
Bądź dla mnie skałą schronienia i zamkiem warownym, aby mnie ocalić, bo Ty jesteś moją opoką i twierdzą. Boże mój, wyrwij mnie z rąk niegodziwca. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość, bo Ty, mój Boże, jesteś moją nadzieją. Panie, Tobie ufam od lat młodości. Ty byłeś moją podporą od dnia narodzin, od łona matki moim opiekunem. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość. Moje usta będą głosiły Twoją sprawiedliwość i przez cały dzień Twoją pomoc, bo nawet nie zaznam jej miary. Boże, Ty mnie uczyłeś od mojej młodości i do tej chwili głoszę Twoje cuda. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość. Chwała Tobie, Królu wieków.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Witaj, nasz Królu, posłuszny woli Ojca, jak cichego baranka na zabicie, zaprowadzono Ciebie na ukrzyżowanie. Chwała Tobie, Królu wieku.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus w czasie wieczerzy z uczniami swoimi doznał głębokiego wzruszenia i tak oświadczył. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego niepewni, o kim mówi. Jeden z uczniów jego, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego, kto to jest? O kim mówi? Ten oparł się zaraz na piersi Jezusa i rzekł do niego, Panie, kto to jest? Jezus odpowiedział, to ten, dla którego umaczam kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. A po spożyciu kawałka chleba wszedł w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego, co chcesz czynić, czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział, ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem. Niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego, zakup, czego nam potrzeba na święta, albo żeby dał coś ubogim. On zaś po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc.
Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim chwałą otoczony, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami, będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i wam teraz mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: dokąd ja idę, ty teraz ze mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść z tobą? Życie moje oddam za ciebie. Odpowiedział Jezus: życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, aż ty trzy razy się mnie wyprzesz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Do Boga, który jest naszą skałą i zbawieniem, zanieśmy wspólne prośby za cały lud Boży. Módlmy się za papieża Franciszka, następcę apostoła Piotra, aby utwierdzał w wierze całą wspólnotę Kościoła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rządzących państwami i odpowiedzialnych za losy narodów, aby nie utrudniali posługi religijnym niosących zbawienie aż na krańce ziemi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich niesłusznie oskarżonych, aby ufali, że Bóg jest ucieczką niewinnych i doczekali się prawdy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich posługujących chorym i cierpiącym, aby nie zniechęcali się trudami swej posługi i znaleźli uznanie wśród wierzących. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, szczególnie za Zofię i Ryszarda oraz za zmarłych bez sakramentów, aby Bóg dał, aby Bóg był dla nich sędzią pełnym litości i miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I módlmy się za naszą wspólnotę, abyśmy przygotowali się do świąt paschalnych przez sakrament pokuty i uczynki miłosierdzia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże, nasza twierdzo i nasze schronienie, wysłuchaj modlitwy, którą Tobie przedstawiamy i wyrwij nas z rąk nieprzyjaciół. Tobie ufamy i Ciebie wielbimy przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie ofiarę Twoich wiernych i doprowadź ich do pełni zbawienia, którego zadatek otrzymują w świętych darach. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Zbliżają się dni Jego zbawczej męki i chwalebnego zmartwychwstania, dni, w których czcimy zwycięstwo Chrystusa nad złym duchem i wspominamy misterium naszego odkupienia. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości i razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami, ze świętą Ritą, świętym Janem Bosko i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo
i potęga, i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży,
który gładzisz grzechy
Ciało krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, które łączymy Cię przyjmować, niech nam pomoże osiągnąć życie wieczne.
Grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, Ty z woli Ojca za współdziełem Ducha Świętego dajesz życie. Ciało krew grzechy nieprawości moich. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało Chrystusa niech wystrzeże na życie wieczne. Bóg nie oszczędził własnego Syna, lecz wydał Go za nas wszystkich.
Módlmy się. Posileni chlebem dającym zbawienie, prosimy Cię, miłosierny Boże, spraw, aby sakrament, który jest naszym pokarmem na ziemi, zapewnił nam udział w życiu wiecznym. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Święty Michale Archaniele,
Wspomagaj nas w walce.
a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Święty Michale Archaniele,
Módl się za nami i z duchem Twoim.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.